Cześć, witam serdecznie. W tym odcinku rozdział 5, rozdział 6. W rozdziale 5 jedno trofeum, daj coś przegryźć. Podczas wędrówki spotykamy drzewo. Tu akurat moja córka po lewej stronie spotyka krzak, na którym rośnie, tak wydaje mi się, że to jest smoczy owoc. Z racji tego, że w tym poziomie biegamy też ze smokami, to dlatego też pewnie jest tutaj smoczy owoc. I ogólnie chodzi o to, żeby podejść do krzaka i ugryźć taki owoc. Po drugiej stronie, to gdzie ja idę, też spotykamy taki krzak, więc nie wiem, czy to jest obojętne, który owoc ugryziemy, ale ogólnie na pewno to działa tutaj po lewej stronie. Jeżeli ktoś będzie grał, to gracz po lewej stronie spotyka na swojej drodze właśnie taki krzak ze smoczym owocem i wystarczy podejść, nacisnąć akcję trójkąt i o właśnie tutaj po lewej stronie i w tym momencie zdobywamy trofeum Daj coś przegryźć. To jest jedno trofeum w piątym rozdziale, które jest tutaj do zdobycia. W sumie nie za wiele tu w tym rozdziale trofeów do zdobycia, ale to jedno można zdobyć. Kolejne trofea, do których przejdziemy, to jest trofea szóstego rozdziału. Tutaj mamy już 4 trofea do zdobycia. Pierwsze trofeum podczas pływania, gdy mamy do obsługi kulę i taką łódeczkę. To trofeum nazywa się Będziemy potrzebować większej łajby i tutaj w kolejnych etapach, jak podróżujemy, przechodzimy, jeden z graczy, jedna z postaci nas przewozi, druga jakby wskakuje na tą łódkę. Trzeba podpłynąć po prostu do miejsca, w którym są takie, spod wody wychodzą bąbelki. Tam trzeba trochę przez chwilę popływać i wyskoczy w tym momencie, powinien wyskoczyć rekin, który nas pożera. Tym samym zdobywamy trofeum pierwsze w szóstym rozdziale. Będziemy potrzebować większej łajby. Tak się nazywa to trofeum. O, to właśnie w tym momencie już jest ten moment, kiedy w tym momencie jest moment, kiedy trzeba poprzeskakiwać, trzeba trafić jeszcze na tą łódkę i tam właśnie widać w oddali tak coś takie spod wody wychodzi. Tutaj trzeba przez chwilę popływać, dać się złapać temu rekinowi. Więc można to w sumie pominąć, bo albo tam nikt nie popłynie, albo za krótko będzie tam pływał. W tym momencie mamy pierwsze trofeum,
There's a lot of prisoners down here.
a drugie trofeum, które się nazywa Snaaake, Trzeba ustrzelić koleżankę, gdy schowa się w pudle, tak sobie to nazwałem, bo jedna osoba ma takie działko, tutaj właśnie po lewej stronie, a druga tam kulą przechodzi poszczególne etapy. I w pewnym etapie przemiesza się po prostu. Osoba, która strzela, pomaga w tym, żeby przejść. I ten Snake to po prostu kula, ta zielona kula, osoba, która steruje zieloną kulą, dochodzi do momentu, kiedy o właśnie tutaj jest po prawej stronie jest pudło. Tak samo jak w Solid Snake'u, w Metal Gear Solid często chował się Snake do pudła. I jak dostawał, trzeba teraz strzelić w to pudło. Wychylamy się i celujemy w to nasze pudło. I wtedy zawsze był taki przeciągły głos Snake w grze, jak Snake ginął. Także pewnie dlatego też to trofeum się tak nazywa. Kolejne trofeum, trzecie w szóstym rozdziale, to jest Porażona i zrażona. Nazwałem to Poraź koleżankę, gdy będziesz kontrolować czołg.
Something tells me that's where we need to begin.
Mamy czołg po drugiej stronie, gdzie jedna z bohaterek nasza może kontrolować ten czołg, a druga musi wykorzystać zdolności czołgu. W tym przypadku wysuwa się lufa i po tej lufie można przejść na drugą stronę. No i kluczem jest do tego to, aby nie tyle przewrócić tą lufą, o tak w ten sposób, postać, co właściwie strzelić wprost w naszą postać, bo te przewracanie, jak widzicie, nic nie dawało. Myślałem, że to o to chodzi. A tu po prostu trzeba strzelić w naszą postać bezpośrednio. Na wprost ustawić się i trafić właśnie. O, i w tym momencie mamy porażona i zrażona, trofeum zaliczone. Trofeum numer 3 w szóstym rozdziale.
They aren't messing around.
Ostatnie trofeum to jest uwięziona. Musimy uwięzić koleżankę w więzieniu. I to właściwie to jest obojętne chyba kogo, ale podążając, przechodząc poszczególny ten etap właściwie, szósty rozdział, na pewno każdy tutaj trafi do miejsca, gdzie będzie taka skrzynia, którą można otworzyć i właściwie obie postacie mogą wejść do środka.
Mind your step.
Tutaj trzeba przejść te lasery. Obojętnie czy lewą, czy prawą stroną, można iść właśnie tak jak my, jeden lewą, drugi prawą, ale docieramy do końca i tam mamy właśnie takie pudełko, takie więzienie, jak tutaj to nazwałem. Trzeba najpierw otworzyć, potem jedna osoba powinna tam usiąść, a druga powinna ją zamknąć, bo oczywiście można we dwójkę tutaj wejść, usiąść, posiedzieć, porozmawiać, tam jest jeszcze jakaś ścieżka dialogowa, ale ogólnie chodzi o to, żeby jedna osoba zamknęła drugą i tym samym zdobywamy czwarte, ostatnie trofeum w rozdziale szóstym.
You haven't thought about it.
To tyle. Słyszymy się oczywiście w kolejnych odcinkach.
There's a difference between overthinking and being